Joanna d'Arc, imię będące synonimem odwagi, wiary i patriotyzmu. Legenda, która przetrwała stulecia i zmieniła naród. Ale ich historia rozpoczęła się skromnie, w małej wiosce na francuskiej prowincji. Juana była chłopką, analfabetką i nie miała żadnego doświadczenia wojennego. We Francji rozdartej wojną stuletnią i okupowanej przez Anglię, pomysł, że młoda wieśniaczka może odmienić bieg wydarzeń, wydawał się niemożliwy do spełnienia. Następnie, mając 13 lat, Juana usłyszała głosy. Głosy świętych i aniołów powierzyły mu boską misję, wyzwolenie Francji spod panowania Anglików i koronowanie delfina Karola na prawowitego króla. Czy prosta wieśniaczka mogłaby rzucić wyzwanie całemu królestwu? Joanna, motywowana niezachwianą wiarą, opuściła swoją wioskę i udała się do Vaucouleurs, gdzie przekonała kapitana Roberta de Baudricourt, aby zabrał ją do delfina Karola. Ale w jaki sposób mogła przekonać sceptycznego księcia i dwór pełen wątpliwości, że ona, młoda wieśniaczka, jest zbawczynią Francji? W Chinon Jeanne wystawiła swoją misję na próbę. Delfin, będąc podejrzliwym, ukrył się wśród swoich dworzan, ale Joanna rozpoznała go natychmiast, co było dowodem ich boskiej więzi. Mimo to sąd pozostał sceptyczny. Poddawano ją przesłuchaniom teologów, którzy kwestionowali jej wiarę i wizję. Wielu uważało ją za heretyczkę lub wariatkę. Jednak ona pozostała twarda. Juana spotykała się z drwinami, pogardą i nieufnością. Czuła się samotna i niezrozumiana, ale wizja wolnej Francji dodała jej sił. Jego jedyną bronią była wiara, a tarczą determinacja. W końcu Delfin, pod presją rozpaczliwej sytuacji w Orleanie, obleżonym przez Anglików, dał mu szansę. Dał mu armię i zbroję. Ale Juana nie była wyszkoloną wojowniczką. Musiał nauczyć się walczyć, inspirować swoich żołnierzy i przekuwać strach w odwagę. Jego pierwsze bitwy były krwawe i chociaż udało mu się podnieść morale, zwycięstwo wydawało się nieuchwytne. Podczas szturmu na Les Tourelles Jeanne została poważnie ranna strzałą. Zdemoralizowana armia francuska zaczęła się wycofywać. Wydawało się, że wszystko stracone. Boska misja zakończyła się niepowodzeniem. Francja była skazana na zagładę. Sama Joanna czuła, że zbliża się śmierć, a wraz z nią koniec jej marzeń. Ale potem coś się zmieniło. Z nadludzką siłą Jeanne wstała, wyciągnęła strzałę z ramienia i trzymając wysoko francuską flagę, krzyknęła: naprzód! Zdobędziemy Tourelles! Jej odnowiona odwaga zainspirowała żołnierzy, którzy, pełni nowej nadziei, ruszyli razem z nią naprzód. Wbrew wszelkim przeciwnościom Francuzi zdobyli Tourelles i wyzwolili Orlean. To zwycięstwo zainspirowało cały kraj. Joanna d'Arc, wieśniaczka, która słyszała głosy, stała się dziewicą orleańską, zbawicielką Francji. Od tego momentu poprowadził armię francuską ku serii zwycięstw, zmieniając bieg wojny. Przekonał delfina Karola, aby udał się do Reims i został koronowany na prawowitego króla. Karol VII został koronowany na króla Francji. Misja Joanny została wypełniona. Francja była bezpieczna, przynajmniej na razie. W tym momencie Joanna odczuła głęboką satysfakcję, widząc, że jej wiara i odwaga przyniosły owoce. Ale pokój nie trwał wiecznie. Historia Joanny uczy nas, że wiara, odwaga i determinacja pozwalają pokonać każdą przeszkodę.
Niezależnie od twojego pochodzenia, płci i braku doświadczenia, jeśli wierzysz w coś wystarczająco mocno, możesz zmienić świat. Czy czujesz się mały i nic nieznaczący? Czy uważasz, że twoje marzenia są niemożliwe do spełnienia? Pamiętaj o Joannie d'Arc. Była prostą chłopką, ale jej wiara i odwaga uczyniły z niej bohaterkę. Jeśli ona mogła, to ty też możesz. Pierwszym krokiem jest wiara w siebie i swoje marzenia. Joanna d'Arc została pojmana, osądzona i spalona na stosie za herezję. Ale jego śmierć nie poszła na marne. Jego odwaga zainspirowała Francję do kontynuowania walki i ostatecznie Anglików wypędzono z kraju. Dziś Joanna d'Arc jest symbolem wolności, wiary i odwagi. Jej historia nadal inspiruje ludzi na całym świecie do walki o to, w co wierzą, bez względu na przeszkody. Joanna d'Arc pokazała nam, że wielkości się nie dziedziczy, lecz zdobywa. Ta wiara może przenosić góry, że jedna osoba, przy odrobinie determinacji, może zmienić losy narodu. Zasubskrybuj nasz kanał, aby poznać więcej inspirujących historii o samodoskonaleniu. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje odrobiny odwagi w swoim życiu. Jaki jest twój Orleans? Jakie marzenie odważysz się zrealizować? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Pamiętaj, ty też możesz być bohaterem.